Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś omówimy sobie następny banknot z serii Władcy Polski. Tym razem jest to sto złotówka z edycji piątego stycznia dwa tysiące dwunastego, gdy prezesem N B P był pan Marek Belka. Banknot ma serię A A, jest oznaczona w dwóch miejscach. W polu niezadrukowanym banknotu mamy wizerunek Władysława Jagiełły, liczbę sto oraz pod światło widoczny jest też pasek zabezpieczający. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Władysława Jagiełły, króla Polski od tysiąc trzysta osiemdziesiątego szóstego roku, który w roku tysiąc czterysta dziesiątym pokonał gru-, pod Grunwaldem Krzyżaków. Banknot ten zaprojektował pan Andrzej Heidrich, a rytownikiem był pan Dubtfire. Widzimy to tutaj pod gu-, pod wizerunkiem Władysława Jagiełły. Po prawej stronie banknotu jest rozeta z farby zmiennej optycznie i rysunek recto verso, czyli rysunek, który pod światło składa się w jedną całość. Powstaje korona. Na rewersie banknotu mamy nazwę emitenta, czyli Narodowy Bank Polski, rysunek recto verso, rozetę, kropeczki, które zapobiegają fałszowaniu banknotu, przez to nie można ich skserować. Widzimy wizerunek orła z grobowca Władysława Jagiełły, a pod spodem hełm krzyżacki oraz dwa skrzyżowane miecze. W prawym dolnym rogu mamy na-, nazwę drukarni P W P W, czyli Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych. Banknot ten pan Czesław Miłczak wycenia w swoim cenniku w stanie pierwszym na sto pięćdziesiąt złotych. Ode mnie to tyle, dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.